Nagranie ze Stanisławic. Tu właśnie w tej chwili Marysia zbija ramki, uczy się, jak to robić, bo będzie za chwilę miała swoje ule. Przesiedli sobie ze starych uli taty, który całe życie miał pszczoły, ale Marysia była wtedy niezainteresowana, ale teraz już jak taty nie ma, to bardzo chętnie by się tym zajęła. No to się zajmuje, zbija ramki. Co jedna to źle. <laughs> Ale tam chuj z tym. <laughs> Będzie dobrze. No, poprawiamy coś tam. Krzywo gwoździe idą. O, Rysia przyszła. Cześć, Rysiu. Pokaż się tutaj, kocie jeden. Rysia, chodź tutaj. Tu główkę do mnie. <clears throat> No i teraz nam <laughs> zostało tylko jeszcze druciki tam ponanizać, <laughs> tylko okazało się, że zamówiłam jednak za cienki drucik. Wydawało mi się, że to jest 0,3 powinno być, a to powinno jednak być 0,4. No i 0,4, które miałam, to się skończyło. <laughs> Także tylko jest na 8 ramek. Nie wiem, co dalej zrobimy. No, być może Marysia weźmie to wszystko do siebie i będzie u siebie robić, bo ma w domu. Mówi, że drutu ma tyle, że ho, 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 ho. No, a Hektorek jeszcze tutaj też pozdrawia, też pozdrawia. No i ja pozdrawiam <laughs> tutaj osoba, która kręci, leży właśnie na deskach i odpoczywam. Pozdrawiam.
Dobra, możesz.